Witam serdecznie, pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego. Tak jak widać, główny licznik tysiąc pięćset trzydzieści trzy. W tym miesiącu na zakończenie miałem tu pokazać, jak to wyglądało, że tak powiem, przez sezon. Także tak to wyglądało. sto czterdzieści osiem kilowatów przez ostatni miesiąc wyprodukowane. No tak, ciut poniżej normy. Może szału, szału nie było, ale zawsze coś tam zrobione. Nie miało to już większego znaczenia, bo prawie cały miesiąc już pracował piec, grzeje mieszkanie i wodę, także to, co wyprodukują panele, jest oddawane w grzejniki, także zawsze jakiś tam, że tak powiem, zysk do, do ogrzewania i, i tyle, bo wpływu praktycznie na wodę, przeliczyłem tam jeszcze przy, średni przyrost dzienny, ale wpływu na grzanie wody to już nie ma, bo piec wszystko reguluje, także jeżeli za dużo w bojlerze jest, to wybiera wszystko w grzejniki, wszędzie wyrównuje temperatury, także tak to wygląda, że tak powiem, za sezon, bo podejrzewam, że przyszły miesiąc będzie jeszcze słabszy i to już chyba będzie, no to już, już, to już będzie tak jak październik, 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 można sobie porównać. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie po roku czasu, że tak powiem. Coś, co, co jak będzie wyglądał. Przy, można będzie październik do października przyrównać, o tak. Także dziękuję bardzo.